Właśnie dojechałem do Pamukkale. Jechałem tutaj około 4 godzin z Antalii. Mamy 5 rano. Dzień rozpoczniemy od przelotu balonem nad białymi tarasami. Jestem właśnie na parkingu przed firmą, która organizuje ten przelot. Mamy wystartować około 6 rano. Powinniśmy już być w balonie, więc nie mam zbyt dużo czasu. Delikatny zapas, który wykorzystam na odpoczynek i widzimy się na miejscu. No i super, jesteśmy już na miejscu. W sumie to już w koszu. Zaraz będziemy wznosić się w powietrze. Przelecimy nad słynnymi białymi tarasami. A strasznie daje gorąc od tego płomienia.
Hello, attention please. Hello. Welcome to my boarding.
No, wygląda na to, że już będziemy startować.
My name is second name for surprise, okay? Okay, everybody, welcome to my boarding. I am Tolga. I will tell you for you guys now safety situation and telephone for landing position, okay? For total flight, current time 60 minutes, yani 40 minutes and 1 hour also depends the wind, because we fly Turkish direction with the wind. Sometimes you can fly high, sometimes you can fly low, because every altitude and three directions. We will fly over Pamukkale 3 kilometers like this, okay? So, okay, very important landing time, landing position. When I ask you landing position, you should turn. Okay, up.
No i super, wystartowaliśmy. Właśnie wznosimy się w powietrze.
Abi şu ortaya gelsen az önce bana da
Yo los moto chaqueta ligera, yo creo que habrá sido con suficiente. Ahí
Çay
está saliendo más.
Dayı yanlış yaptık, yanlış. Erken alacağız.
Ahora sí que ahora puedes ver el baño en el global. No, creo, o algo así, ¿no?
Casi lo mismo. Vaya, a ver, para ver. Y ellos que estaban en aquel ladito, ¿no? Entre los árboles. <laughs>
Abi ben yükseliyorum gruba.
Ok.
Mehmet abi sulu bana tamamen serbest bırak. Bıraktan yükselişe devam et. Aradan o yükseliş almak zorunda. Zaten yükselişe vermek bayağı Okay, now we will feel it from this side of wind. Okay, now because we will turn the back side. We will go the back.
Aquí no se ven ni las montañas,
Okay, everybody, we are now 1,000 meters. 1,000 meters. Meter, yes. Feet is 3,000 feet. Little bit cold, right? Little bit cold.
Porque ha apagado el fuego también, si no. Lo ha hecho para coger la corriente y para allá otra vez.
Que llevamos solo 15 minutos, ¿habéis dicho? ¿Han dicho eso? Que solo llevamos... Ah, vale.
No, yo creo que llevamos más tiempo, ¿no?
Vale, pues eso.
Pero que era una hora en el aire o una
Pero nos podemos ir ya si queréis.
No, yo por mí también. Yo por mí también.
Everybody here.
Pero
Mhm.
Abi arabanın kapı açık he. Orada mısın? Arabanın kapısının sesi geliyor. Abi valla şu onlara bir
Te ha dicho que por no aterrizar aquí. ¿Sabes? Y aunque estemos ahí algo rápido, me refiero, pero alguien puede ser ganando.
¿Qué hora lleváis?
A 7:25, sí, pues llevamos
A 7:25, sí, pues
A la puta hora.
A właśnie wylądowaliśmy. Naprawdę super sprawa. Za mną białe tarasy. Zaraz tam się przeniesiemy. Dosłownie za chwilę. Poczekamy jeszcze, przyjedzie po nas osoba, która odwiezie nas z powrotem do miejsca, w którym byliśmy.
Okej, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Jak się masz?
<laughs>
Polska, jak się masz? <laughs>
Thank you, mate. <laughs> Także super. Polska ma się dobrze. <laughs> No to tak, na czym ja to skończyłem? Zaraz przyjedzie gość, odwiezie nas tam z powrotem i będziemy mogli przenieść się na białe tarasy.
No nie, nie. Raz, raz, raz. Skup się na kamerowaniu, nie na kartce. Raz, raz, raz. Raz, raz, raz. Za mną białe tarasy, czyli Pamukkale. Jedno z najpiękniejszych miejsc w Turcji i najbardziej popularnych wśród turystów. Miejscowe legendy głoszą, że po zjedzeniu żywej kaczki z tego jeziora można odzyskać siły witalne i wydłużyć życie dwukrotnie. Jesteśmy już na górze. Przede mną baseny z wodą termalną. Dla tego widoku warto było się przemęczyć i tutaj dotrzeć. Ja przyjechałem tu z Antalii, zajęło mi to około 4 godzin, ale dla tego widoku naprawdę było warto. Fantastyczne miejsce. Teraz przejdziemy się między tymi basenami termalnymi i jeżeli będzie taka możliwość wejścia do tej wody, to właśnie to zrobię. Widzę, że tam jest duża kolejka. No ale pójdziemy właśnie tędy dołem, przejdziemy się. No i mam nadzieję, że będzie można wejść tu do tej wody.
Ya beni ne demek tutuyor? Ailecek alsın bir tane.
Ludzi naprawdę, naprawdę dzisiaj jest sporo. Ten kompleks w ogóle dzisiaj został otworzony dopiero o godzinie 13. My byliśmy tu już wcześnie rano, z tego względu, że też miałem kawałek drogi, żeby dotrzeć do tego miejsca, więc sporo wcześniej też z zapasem dużym wyjechałem, żeby tutaj przyjechać. I może też dobrze, bo akurat na wjazd do parkingu byłem pierwszy, a kolejka była bardzo duża. Niestety nie wszyscy też mogli tutaj wejść dzisiaj, bo na ten kompleks może wejść ograniczona liczba ludzi. No ale najważniejsze, że ja wjechałem. <laughs> Przejdę się teraz wzdłuż, trochę tam do dołu, wzdłuż tych basenów. Woda jest przyjemna, ciepła. Strasznie dużo ludzi jest. Chyba właśnie dlatego, że dzisiaj było to otwarte od godziny 13 dopiero. No tak to zazwyczaj jest od 7 lub 7:30. Mamy pierwszy basen, który jest otwarty. Można do niego wejść. Nie no, woda petarda, naprawdę ciepła. Ale trzeba uważać, żeby się nie pośliznąć. Aha. Naprawdę cieplutka woda. Tam niżej widzę, że też jest do użytku otwarte kilka takich basenów. No, woda po kostki, mówię, po kolana. <laughs> Woda po kolana. Zresztą zależy, kto ile ma wzrostu. Dla kogoś może być i po kostki. Okej. Przejdźmy się tam jeszcze dalej, trochę niżej. Trzeba uważać, żeby się nie pośliznąć, bo jest ślisko po prostu tutaj. A w samym basenie to tak, woda jest ciepła, ale jak się idzie już po tych skałkach, to nie jest to jakieś za specjalnie przyjemne uczucie. Dostałem takie lekkie, delikatne, ostre krawędzie też. O, zejdę może tutaj na bok. No i tu rzeczkę taką mamy nawet. Tu mamy rzeczkę. Można sobie tu siąść, posiedzieć. I tam dalej widać w tą stronę otwartych jeszcze jest kilka basenów. Wydaje mi się, że nawet wszystkie wzdłuż tej ściany, aż tam do samego końca.
Przepięknie to wygląda, naprawdę przepięknie. Jak się tutaj stoi na górze, to naprawdę robi to wrażenie. Kończy się poczęstunkiem szampana, frialko. <laughs>
Okay, one, two.
<laughs>
Coming, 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 coming.
Yeah! <laughs>